Grupa Aebi Schmidt skupia się na sprzęcie komunalnym. Produkujemy sprzęt komunalny do zimowego, letniego utrzymania dróg, do utrzymania lotnisk i spinamy to wszystko infrastrukturą IT. W Kielcach produkujemy głównie sprzęt do zimowego utrzymania dróg oraz część zamiatarek do letniego utrzymania dróg. Byliśmy w stanie znaleźć tutaj specjalistów do obszarów produkcyjnych, którzy mieli wiedzę na temat spawalnictwa, obróbki powierzchniowej, ale przede wszystkim na temat montażu, mechatroniki, budowy pojazdów. I to były najważniejsze warunki, które zdecydowały o lokalizacji w Kielcach. Zatrudniamy ślusarzy, operatorów maszyn CNC, spawaczy, zatrudniamy lakierników, monterów, elektroników, mechatroników. W znakomitej większości są to absolwenci przede wszystkim techników w Kielcach. Zawsze współpracowaliśmy z Politechniką Świętokrzyską i większość naszej kadry zarządzającej to są ludzie wywodzący się z Politechniki Świętokrzyskiej. Przede wszystkim inżynierowie, specjaliści produktowi, menadżerowie produktu. Większość zakładów produkcyjnych jest certyfikowana zgodnie z normami ISO, w tym wypadku 14000. W Kielcach dokonaliśmy kilku ważnych inwestycji w odniesieniu do środowiska, do tej strefy, w której żyjemy. To przede wszystkim potężna instalacja redukcji lotnych związków organicznych, którą uruchomiliśmy, ale również inicjatywy związane sensu stricto z technologią, jak instalacje pól puszowe we wszystkich obszarach spawania. To są summa summarum instalacje, które pochłonęły kilka milionów złotych, ale są absolutnie konieczne i absolutnie uzasadnione, uwzględniając, że jest to miejsce, w którym żyjemy i w którym żyją nasi pracownicy. Oprócz tego, że redukujemy wszelkie uciążliwości, wszelkie emisje z zakładu, również dążymy do tego, aby wykorzystywać jak najmniej energii w procesach produkcyjnych, a jednocześnie nasze urządzenia, nasze maszyny staramy się konstruować w sposób jak najbardziej proekologiczny.
Rozważamy również kwestię partycypowania w tej inicjatywie, natomiast do tej pory byliśmy aktywnie obecni w opiniowaniu parku maszynowego dla CK Technik, po to, aby on odpowiadał potrzebom kadry, która tam się powinna kształcić i która byłaby pasującą do naszego zakładu produkcyjnego. Już wiele lat temu zainwestowaliśmy w grunty leżące przy fabryce, żeby otworzyć sobie możliwość w przyszłości rozbudowy infrastruktury produkcyjnej. W najbliższej przyszłości natomiast z pewnością będziemy inwestowali w robotyzację procesów. Potrzebujemy dobrego szkolnictwa, potrzebujemy dobrego szkolnictwa branżowego, zawodowego i potrzebujemy też bacznie obserwować pod kątem szkolnictwa wyższego, jakie są trendy w przemyśle i jakich specjalistów potrzebujemy. Z naszej perspektywy bardzo istotnym jest, oprócz tego, żeby kształcić specjalistów w branży spawalnictwa, lakiernictwa, mechatroniki, również inżynierów, którzy biegle będą posługiwali się językami obcymi. To jest w tej chwili narzędzie, które jest niezbędne i nasi inżynierowie w znakomitej większości płynnie posługują się jednym bądź dwoma językami obcymi. Abstrahując od procesów automatyzacji, zawsze potrzebować będziemy specjalistów, dobrych spawaczy, dobrych lakierników.
Tu nastąpił bardzo duży rozwój, bardzo duża specjalizacja, bardzo duża kreatywność. To pokazuje nam kierunek, abyśmy także w naszym CKZ-cie nawiązali tą współpracę z innymi branżami, aby przygotować przyszłą kadrę pracowniczą, która nie będzie musiała szukać daleko miejsca pracy przy dobrych zarobkach, a bardzo blisko.
Ten klimat w Kielcach jest dobry i poprawiający się, natomiast zawsze można zrobić więcej, aby ci specjaliści, którzy wychodzą na rynek pracy, byli jak najlepiej przystosowani do tego rynku pracy, a my zrobimy wszystko, żeby zostali w regionie, a nie wypływali z niego.